Cześć, witam na kanale infouprawa. Miałem jakiś czas temu zrobić swój tunel foliowy, no ale od taty dostałem taki, więc nie musiałem wydawać swoich pieniędzy. Co do mojej opinii na temat tego tunelu, to zrobię filmik, gdy sezon się zakończy. Zobaczymy, jak będzie się sprawował w trakcie. Tunel mam już miesiąc i na ten moment dobrze się trzyma. W tym filmiku zobaczycie, jak montowałem tunel. Powiem też opinię, ale związane z samym montażem. Zaczynajmy. Jakby ktoś się uparł, aby samemu zmontować taki tunel, to by to zrobił. No ale trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że byłoby to kłopotliwe. Lepiej sobie wziąć więc kogoś do pomocy. Najlepiej osobę, która będzie pomagała nam te plony zjadać. U mnie to był kuzyn, który teraz chodzi codziennie i sprawdza, czy można już zerwać pomidory. <laughs> Do montażu wystarczą dwie osoby. W zestawie mamy różne pręty, mamy też wszystkie nakrętki, śrubki, jak i dwa klucze do ich przykręcania. Na początek połączenie trzy z trzy A. Tutaj mamy już dalszą część, bo pomyliliśmy się z kolejnością prętów. No ale myślę, że widać tutaj, jak jest to zrobione teraz. No i w dalszej części filmiku też będzie widać.
Według mnie mocny wiatr mógłby sprawić, że tunel mógłby się przenieść w inne miejsce. Wobec tego folię, która została, zakopałem w ziemi. Do tego zrobiłem sobie pręty, które wbiłem do ziemi.
W środku tunelu, żeby lepiej to wyglądało, zasypałem dolne pręty. Na koniec opinie na temat montażu. Instrukcja obsługi to ta jedna kartka. Opisane są na niej wszystkie elementy, co jest plusem. Minusem jest, że na instrukcji nie zostało pokazane, który element ma być w jakiej kolejności. Przykładowo mamy do połączenia jedną śrubką cztery pręty o numerach pięć, dwa, dwa A, trzy A. No to wtedy nie wiemy, czy połączone pręty dwa oraz dwa A mają być po zewnętrznej czy wewnętrznej stronie tunelu. Do tego powinno być zaznaczone, w którą stronę ma iść śrubka. Może dla niektórych jest to wiadome, ale dla pewnie jakiejś części nie jest to jednoznaczne. Nie widać też, która śrubka ma iść do których prętów, no ale tego akurat nie można się domyślić. Minusem są jeszcze klucze, które są w zestawie. Są one w zasadzie jednorazowe, powinny być grubsze, chociaż zawsze można złączyć dwa w jeden. Oczywiście jeśli mamy swoje klucze, to to jest bez znaczenia. Ostatnim już minusem jest to, że czasami śrubki nie wchodziły idealnie. To może jednak być z naszej winy, bo pierwszy raz taki tunel montowaliśmy. Samym plusem jest to, że ogólnie rzecz biorąc trudność montażu nie jest wielka. A teraz dzięki za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału. Pozdrawiam.